No witam was serdecznie. Słuchajcie, no dzisiaj nowe jezioro, jezioro P Z W. Jadę tam pierwszy raz od kilku lat, bo nie byłem tam masę czasu. Chcemy zobaczyć, co się będzie działo. Jadę po ojca, kolega miał być, ale mu nie wyszło po prostu i lecimy w dwójkę, zobaczymy. Tam mam nagraną łódkę. Będziemy kombinować coś ze szczupakami, z sandaczami, może się uda jakieś okonie połowić, zobaczymy. Jest to woda P Z W generalnie i z tego co wiem, to są tam jakieś ryby, ale okazów nie ma, także dzisiaj lekki spinning raczej, także będziemy kombinować, żeby coś w ogóle złowić. Także trzymajcie kciuki i do zobaczenia albo no hej. No, słuchajcie, jesteśmy już na łódce, jestem z ojcem. Pytaliśmy łódkę, łódka bardzo fajna, można powiedzieć, wygodna. Jakieś tam zapisy są, tak jak tu widzicie. Zobaczymy, co z tego będzie, żeśmy wypłynęli praktycznie naprzeciwko stanicy i będziemy atakować. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Trochę wieje, tak jak słyszycie, ale to nam akurat nie przeszkadza. Białorybu jest masa na sondzie, także będziemy szukać. Robimy rekonesans jeziora. No i punktujemy. I do zobaczenia przy pierwszej rybie. Hej. Może to nie jest okoń. To okoń i to ładny. O panie. Dasz radę?
Nie wiem.
No tak to żebyś kija nie połamał. Ale ładny.
Co?
Ładny. No to już fajna rybka.
Ładny, naprawdę ładny.
No. Zaprezentuj go i do wody. No, bo tu na dużą blachę ja też tu mówię. Odprowadzenie miałem, ale fakt, że nie był taki duży.
Co, chcesz zrobić zdjęcie?
No.
Proszę bardzo.
No, bardzo ładnie.
Konek piękny.
Do wody.
I proszę bardzo.
Bardzo ładnie. Trzeba będzie okoniówkę chyba rozwinąć, wiesz. I no powalczymy tu jeszcze chwilę, także
Ładny, ładny okonek piękny.
fajnie. No to znowu okonka wyciągnął. Sondujemy jezioro.
Tego.
No dobra, do wody. Próbujemy coś tu ogarnąć. Jakieś tam zapisy takie na sondzie, tak jak widzicie. Ławica jakaś drobna jest. No ale pod nią nie ma szczupaków, coś większego, nic się nie dzieje.
Dobra, walczymy dalej. Jest potężny, nie?
Potężny jest.
Te... Sandaczek.
No widzisz?
O.
Potężny śledzik.
Myślałem, że okonek, a to sandaczek.
A jeżeli są takie małe, to muszą być duże.
No właśnie mówię, no jeśli są takie małe, to muszą być i większe, no. Śliczności moje. No jest szansa. Tylko że gdzie te, gdzie te większe, nie? No dobra, walczymy dalej. Ja mam okonka chyba. Ładnie ubarwione one są. No więc lecimy dalej.
Dobra, nie miałem.
No widziałem właśnie, że wiele wyciągnąłeś.
Znowu. Później zapis weszło.
O, i spadł okonek. No to powinny być, wiesz? Bo jakieś zapisy są. No, czy to będzie widać?
O, ja jestem okonek. Nie czuję, żebym ciągnął rybę. Oj, ryba.
No ryba, ryba.
Patrz.
No, okonek. Wiesz, masz ten, musiałbyś mieć plecionkę, wtedy lepiej byś czuł, wiesz. No ale jest szansa, że wiesz, że będą tutaj gryzły. Jakieś zapisy są, to...
Taki okonek.
No, dawaj do wody.
Proszę, oczywiście, że do wody.
I już, no to bawimy się dalej. Jakiś pewnie okonek. Nie najmniejszy, ale zabawa jest. O, już taki ładny, panie.
Ładny?
No.
A?
Śliczny, panie. I popłynął.
No dobrze, że popłynął.
No to łowimy dalej.
To by nie chciał płynąć.
A ten największy dzisiaj, nie?
O, rzeczywiście. To ci się dał złapać.
Są potężne. Samej łódki wziął, nie?
Co?
Weź ojciec, bo masz chyba rzuconą przynętę przez moją przynętę.
A, i coś od tego ciągnie.
No. Ciupakabra.
Ciupakabrę ciągnie.
Ja pierdziel, ale potężne.
To nieważne. Ale znaczy, że jest szczupak? Jest. Jest sandacz? Jest. Jest okoń? Jest.
Mm. No już wszystkie gatunki dzisiaj złowione, nie?
To, to, to.
Nie powalają wielkością, ale...
Nie powalają.
No i dobra. Obślizgiem. Okonek troszkę lepszy chyba. No. Jeszcze drugi odprowadził go, widziałeś?
Ale okonek ładny.
Ładny był, no. Wiać przewieje przeokrutnie. Masz?
A.
No to ciągaj.
Ale gruba tylko.
No, no wiesz, no ale ryba, nie?
Mi się wydaje.
No co ty chcesz? No ładny okoń. Na niektórych zbiornikach takiej okoni nie ma.
Co?
Na niektórych zbiornikach takiej okoni nie ma. No to zażar, co? Zassał dobrze widzę. Teraz będzie operacja.
Strasznie głęboko.
Aż tak zassał?
Tak.
Ja piernisz. To aż nie do wiary. No wyrwałaś.
Jest.
Pięknie.
Nie pokaleczyłem go, nie. O, poszedł.
Gdzie?
Tak. Tylko chlupnął.
No to dobra. No to dobra.
Tylko chlupnął.
No to walczymy dalej.
Tylko sobie chlupnął, także nic mu nie będzie.
I one jak już tak biorą, to już tak fajnie biorą, nie?
Tak.
Bo niektóre to tak delikatnie, a niektóre jak zassą, to kurczę.
No, przyssało mu się jednym słowem.
Ja założę zaś z ciekawości większą gumkę, wiesz? Też liperka jakiegoś. Zobaczymy. Zmienimy tego.
Z gruntu wziął od razu.
Tak? Masz ten?
O.
No to ładny. On się znowu ciągnie.
Nie jest duży, ale
No ale jest, no.
podłóż troszkę.
No zabawa jest, no. Tak zwany kolacyjny rozmiar. Ładnie. No siemano ekipa. My już kończymy powoli tą zabawę. Przyjechaliśmy sobie na to jezioro P Z W, co wam rano tam mówiłem. Udało się złowić jakieś ryby. Jesteśmy miło zaskoczeni, chociaż tutaj z tego co czytałem na forach, to nie za bardzo z rybami. Okonki jakieś fajne wyjechały, to jak widzieliście, jakiś sandaczek był, jakiś szczupaczek, także trzy gatunki, które żeśmy sobie założyli, że chcemy złowić, złowiliśmy, także jest fajnie. Na pewno tu jeszcze wrócimy, taki jest plan. Jak na razie pozytywnie jesteśmy zaskoczeni, bo mówią ludzie, że tu nie ma ryb. Są ryby, tylko trzeba się po prostu do nich dobrać. Na razie żeśmy mały łowili, ale mamy pewien plan, także będziemy walczyć. Słuchajcie, dzięki śliczne za wszystko. Stawcie łapę. Ci, co jeszcze nie subskrybowali kanału, niech subskrybują, żebyście byli na bieżąco. Oczywiście subskrypcja z dzwonem. Także trzymajcie się i do następnego. Hej.